Czekam. Wow, lody. Jestem zszokowany.
Niesamowite.
Widzę, że ci się podoba.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Tak, chcemy zacząć teraz. Trzymaj to.
O nie!
Powoli. Szkoda.
I jestem szybki.
Uch, dobrze.
Średni. Możemy zaczynać.
Zaczynamy.
Zacznę.
Powodzenia, Moniko. Może mogłabyś trochę się pośpieszyć? O nie, to nigdy się nie skończy. Daj mi łyżkę. Utknęła. Daj mi tutaj. Udało się. O rany, to są wielkie lody.
Tak.
Smaczne, ale zimne.
Zach, jesteś cały niebieski.
Nie, Suzie. Wszystko ze mną w porządku.
Nie wygląda na to, żebym popełnił błąd. Wiem, jak się rozgrzać, Jack. Mam grzejnik.
To niebezpieczne, Moniko.
Prawie wszystko spaliłeś.
O nie!
Mam lepszy pomysł.
Tak.
Suszarka do włosów? Niezły pomysł, Suzy.
Dzięki. Uratowałeś mnie. Super! To wystarczy lodów na dziś. Tego też nie potrzebuję.
Teraz moja kolej.
Tak.
I zrobię wafelek.
Tak.
Wow. Super. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Wow, tak.
Wygląda ładnie. Jeszcze kilka gałek. Wow, arcydzieło. Zostało jeszcze lody. Muszę je zużyć.
Wow.
To największy rożek lodowy na świecie. Dobra robota. Czas sprawdzić, jak smakuje. Chcę polizać tę kulkę i tę kulkę i tę. O nie, spada. Szkoda, Suzie. O!
Moniko, zostałaś tylko ty.
O! To nawet nie są lody. Wiem, stopiły się. I teraz to jest koktajl mleczny.
Ostrożnie, Monika.
To było naprawdę smaczne.
Tak. To jest Nutella. Mieliśmy szczęście. Super.
Nie spiesz się, Zak. Spójrz na karty. Cóż, znowu byłem wolny. I mam średni.
Szybko, super. Dlaczego czekać? Jestem gotowy, by zacząć. Do widzenia, pokrywko. Jest tu jeszcze wieczko. Przebiję się przez to w dwóch krokach. To wygląda pysznie. Jakie czekoladowe! Dwa palce są lepsze niż jeden. Tyle Nutelli! Fajne! Super pyszne! Używając trzech palców. Do bomba czekoladowa.
Fuj, to wygląda obrzydliwie.
Kogo to obchodzi? Przynajmniej jest naprawdę smaczny. Prawie zapomniałam. Mam drugą rękę. Mogę jej użyć.
Przestań, to obrzydliwe.
Wciąż mam trochę.
Mam nadzieję, że wkrótce skończysz.
Wygląda na to, że słoik jest pusty. O! Na szczęście mam jeszcze trochę czekolady na palcach.
Szybciej, Zak.
Teraz moja kolej.
Wreszcie mogę zacząć. Patrzcie i uczcie się, jak naprawdę jeść. Gdzie jest łyżka? Ale jej nie potrzebuję. Super. Chcę więcej.
Ja też.
Nie wiem, gdzie jest Nutella.
Lepiej nie wiedzieć, Suzy.
Co się dzieje? Myślę, że rozumiem. To sprawka Zacha. To go nauczy.
Moja głowa.
To jest to, na co zasłużyłeś. To jest moje Nutella.
Teraz ty, Monika.
Dokładnie. Całkowicie zapomniałem. Zacznę powoli. Nie muszę się spieszyć.
Co to?
Pozwól, że przyspieszę proces.
Jak szybko, dziękuję, Zak.
Zwariuję! Nie mogę po prostu spokojnie na to patrzeć. Chodź tutaj.
Dziękuję, Zak. Jak ładnie.
No dalej. Jedz szybciej.
To naprawdę smaczne. Mam tego dosyć. Chodźmy. Nie mogę się oderwać. Jaki przyjemny smak.
Cześć, Monika. Jak się masz?
Zjadam moją czekoladę. Mam jeszcze cały słoik. Super. Nic się nie zmieniło przez te wszystkie lata.
O, cały słoik Skittles. To marzenie.
Świetnie.
Jest tu gorąco. Musisz się pospieszyć.
To jest moja karta. I mam powoli.
Szybki, fajny, średni. Nieźle. Dobrze, zaczynamy.
Zacznijmy. Mogę być pierwsza. Teraz wybiorę cukierek. Wow!
Och, a to potrwa chwilę. Zach, możesz się pospieszyć?
Oczywiście, Suzy. Już trzymam pierwszego cukierka.
Nie mogę tego znieść. Też chcę Skittles.
Wow, Monika. Zjadłaś ten cukierek szybko.
Suzy, dołącz. Z przyjemnością. Zaczynam. Najpierw posegreguję kolorami. Takie ładne. Spójrz, Zak. Wszystko jedno. Nie muszę się spieszyć. Zacznę od żółtego. Wow, teraz mój język jest żółty. Śmieszne.
Tak.
Następny jest zielony cukierek. Zielony język. Udało się.
Tak.
Teraz pomarańczowy cukierek. Zostały czerwony i fioletowy.
Wow.
Zrobiłem to. Super. Cieszę się za ciebie.
Tak. Jestem gotowy, aby kontynuować.
Hej! Gdzie moje cukierki?
Dobrze. Spróbuj jeszcze raz.
Drugi też się zgubił.
Monika, pozwól, że ci pomogę. Dziękuję, Suzy. Jestem naprawdę wdzięczna. Otwórz usta. Ups, nie trafiło. Jeszcze raz.
Chodź tutaj, cukierku.
Suzy, ciągle nie trafiasz. Mam tego dość. Zrób wszystko za jednym razem. No i? Dzięki. Udało się. Zach, jak tam? Naciśnijmy to.
Smaczne.
Proponuję przyspieszyć. Chodźmy. To był świetny pomysł, Suzy.
Hej, co zrobiłaś? To był mój cukierek!
Suzy, pospiesz się.
Że czas to zakończyć.
W porządku. Zjedliśmy wystarczająco dużo.
Chciałaś mnie oszukać. Nie udało się. Nie, to wszystko twoja wina.
Przepraszamy. Nie mogliśmy się powstrzymać.
Jesteście palantami?
Mam nadzieję, że tym razem się najem. Ale jedząc w wolnym tempie to raczej niemożliwe. Ale w szybkim tempie jak najbardziej. Do dzieła, dziewczyny! Ten burger wygląda całkiem nieźle. Zamierzam się delektować każdym jego kawałkiem. Suzy, a nie wydaje ci się, że jesz go zbyt wolno? W takim tempie nigdy go nie skończysz. No dobra, pomogę ci. Wezmę sobie niepotrzebne dodatki. Dopiero zaczynam się w nim rozsmakowywać. Ej, a gdzie się wszystko podziało? Mary, czy to twoja sprawka? Po prostu chciałam ci pomóc. Przepraszam, ale nie mam czasu na pogaduszki. Czeka na mnie mój ogromny, soczysty burger. Na mnie też. I jeszcze butelka coli. Tylko spójrzcie. Za chwilę ustanowię rekord świata w najszybszym jedzeniu burgera. Nie spodziewałam się tego po niej. I po wszystkim. Teraz tylko popić. Idealne połączenie smaków.
Hurra! W końcu mi się poszczęściło. Będę jeść szybko. A ja jak żółw.
Oh.
O nie!
Ew.
Tylko nie śmierdząca ryba. Nie chcę jej jeść w jakimkolwiek tempie. Fu, ona jest taka obślizgła, jakby ją ktoś posmarował klejem. Nie, nie mogę. Zabierzcie ją ode mnie jak najdalej.
No.
Zaraz mnie zemdli. Dlaczego ona jest taka ogromna? Co za koszmar. Mary, jak ty to robisz?
What?
W sumie to nie takie straszne. Podziwiajcie mistrza. Nie wydaje mi się, że dam radę to powtórzyć. Dlatego proponuję, żebyśmy przygotowały koktajl. Wrzucamy rybę do blendera i mielimy. Gotowe! Ten aromatyczny napój wypijesz w ciągu kilku sekund.
Mmm.
Ale apetyczny. Częstuj się. Ale ja nie chcę. Widzisz, nawet ci posmakował. Ani trochę. Fuj, o mały włos nie zakrztusiłam się całym kawałkiem. <laughs> Zdarza się. Jestem gotowa na nowe smakołyki. Dobrze, że można je zjeść w szybkim tempie. A średnie tempo też nie jest najgorsze. A mi wolne tempo wcale się nie podoba.
No. Mm-mm.
Powstrzymajcie się przez chwilkę.
What?
Co ty robisz, Mary? Przesypię wszystkie chipsy do jednej miski. A to wyrzucamy. Dodamy pozostałe. Jeszcze mi tu czegoś brakuje.
No. Wow!
Dlaczego to zrobiłaś? Dlatego. Głowy w górę, otwierajcie buzię szeroko i do dzieła. Moje chipsy za nic do mnie nie dolecą. No w końcu udało mi się spróbować chociaż jeden kawałek. Wolniej! Nie nadążam ich łapać. <laughs> Kogoś chyba zasypała lawina z chipsów. W sumie całkiem mi się to podoba. Hurra! Znowu będę jadła w szybkim tempie.
Ech, nic nowego. Jak to? Przecież mamy nowe danie. Makaron z sosem. Spróbuję trochę w standardowym tempie. Wystarczy. Nie chcę więcej. Nie wiem, jak się do tego zabrać. O! Przygotuję sobie z tego burrito. Od razu lepiej. O, gdzie się podziały jej maniery? Ale to jest pyszne. Teraz twoja kolej. Proponuję, żebyś już zaczęła. Czuję, że to trochę potrwa. Wow, ale długi makaron. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzi. A co to? Co ona tu robi? Jak się tu znalazła? Sama nie mam pojęcia. Co ty tu robisz? Przepraszam, muszę dojeść ten makaron. Nie wypada przychodzić bez zaproszenia. Jeszcze tylko trochę. No kiedy to się skończy? O nie! To kosz na śmieci. Mary za tym stoi. Uważaj, Mary. Makaron ze śmieci? No bardzo śmieszne. Poczęstuj się i ty. O, ona wygląda na mega wściekłą. Smacznego! W końcu zjem coś w szybkim tempie. I w dodatku to będzie tort. Wygląda obłędnie. Pozwólcie, że zacznę. Ale pyszny. Aż mi słów brakuje. Ach, też chcę go spróbować. Już mi ślinka cieknie. Poczekaj chwilkę, teraz ja. Uwierz, wystarczy mi kilka sekund, żeby się z nim rozprawić. Zawsze chciałam dostać tortem w twarz. Wow, niezły apetyt. Nie miałam pojęcia, że ona jest taką wielbicielką słodyczy. No, co tak patrzycie? Wszystko w porządku. Widzę, że już skończyłaś, więc ja zacznę. Powolutku spróbuję krem. I jeszcze troszkę.
Zaraz ci pomożemy, żeby szybciej poszło.
O.
Ej, a gdzie się podział mój tort? Za wolno go jadłaś. Trzeba było ratować sytuację. Ale z was przyjaciółki. W końcu będę jeść szybko. Pokonałam wszystkich.
O.
A ja znowu będę wolno jak ślimak. O nie, to przecież brokuły. No dobra, chociaż spróbuję. Obrzydlistwo. Wygląda na to, że Suzy nie posmakowało. Myślę, że ze mną będzie podobnie. Będę jeść wolno i może wtedy będzie łatwiej. W takim tempie będziesz to jadła 100 lat. Nie szkodzi, jestem cierpliwa. Zobaczcie tylko, jakie cudo wyszło. A teraz dodamy trochę sosu. To prawdziwe kulinarne arcydzieło. Piękne, pyszne i zdrowe. Czas spróbować.
Mhm.
No, z tym pysznym to trochę przesadziłam. To okropne. Trzeba jak najszybciej zabić ten smak sosem. Teraz ja się boję tego spróbować.
Mhm.
Wydaje mi się, że będzie łatwiej, jeśli rozbiorę brokuła na różyczki.
Mhm.
Jestem niczym odkurzacz, który pochłania wszystko, co spotka na swojej drodze. Ojej, chyba się coś zapchało. Przepraszam. Nie chciałam tego zrobić, ale wstyd. Dzisiaj jest mój szczęśliwy dzień. Za chwilę się przekonamy. Nie rozumiem. Po co nam te rośliny? Ja też nie rozumiem. Mają kolce. Spróbuję, jak smakują, ale wątpię, że przypadną mi do gustu. U, okropne! Najadłam się. Wielkie dzięki.
Po czymś takim nie bardzo mam ochotę tego spróbować. A co jeśli przygotuję z tego sałatkę? Zobaczymy, co z tego wyszło. Fuj, też nie bardzo. Ale myślę, że z tego może być wspaniała maseczka dla dłoni. O, a teraz posmaruję tym buzię. Już czuję, jak moja skóra robi się miękka. A co ja mam zrobić? Życzcie mi szczęścia. Oho, Suzy ma nerwy ze stali i zęby też. A już nie mogę. Nie powinnam tego jeść. Chociaż wyszedł mi całkiem fajny obrazek. No, zgadzam się.